Hej, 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 witam was Kicia w kolejnym odcinku. No to tak. Ostatnio szukałam krów i niestety ich nie znalazłam, jeśli dobrze pamiętacie. W takim razie poszukajmy ich jeszcze raz, bo potrzebna jest nam ich skóra, żeby zrobić sobie zbroję, tak? Że później jak będziemy walczyć z różnymi potworkami, to że no po prostu, że będziemy mieli, że nie będziemy po prostu tak szybko tracić życia i tak dalej, wiecie, o co chodzi.
Krów. O. Ostatnio oglądałem kilka odcinków. Oj, mała krówka. Szkoda ją zabijać. Ale dobra. Ostatnio oglądałem kilka odcinków, no różnych odcinków Minecrafta, na przykład FKKF oglądałem, tak, bo ma chyba najlepsze to wszystko. I tak patrzyłam na te wszystkie filmiki i w każdym filmiku wszyscy się wygłupiają, tak, a ja taka poważna, troszkę aż chyba za bardzo. I tak sobie myślę, że jednak trochę bym musiała się troszeczkę tak aby chociaż powydurniać, żebyście się nie zniechęcili do mnie. Więc postaram się chociaż trochę być śmieszniejsza. Mamy 7 skór. Dobra, zabijamy wszystkie, żeby potem mieć już z głowy. Gdzie uciekasz, pozwoliłam cię? Ci? A? O. Głupie coś. Eny, prędzej krów nie było, a teraz masakra. Czemu z was O! Spadaj, mała. Tam mi się nie chce iść. Bo tu mam blisko. Ta jest tu mała.
Kiedyś, gdy będę miała pszenicę, bo później pokażę wam, jak zasiać pszenicę i tak dalej, to pokażę wam, jak zrobić małą owcę lub małą krowę lub co tam jeszcze? Co tam jeszcze można zrobić? Można zrobić kurczaka, można kota. Kota raczej nie zrobię, bo tutaj ocelotów nie ma, więc to by było trochę trudniejsze, więc wiecie, tak? I tutaj co mi się prędzej nie chciało.
Ojej, gdzie ona uciekła? To było wytyfy. O, tam coś jest. <clears throat> O, jeszcze jedna. 23 skóry. Zabijmy jeszcze. Mam nadzieję, że nam starczy, już nie będzie potem chciała znowu szukać tych wszystkich krów.
Domek jest. Otwieramy stół do craftingu i na przykład najpierw zróbmy sobie tak. Proszę bardzo, skórzana tunika. Bardzo piękna po prostu, super. Zróbmy spodnie. Skórzane spodnie.
Hełm. Ten odcinek będzie jeszcze nagrywany w nocy. Nie. No to tak, creepery wybuchają, jeśli nie umiemy ich dobrze zabić, a ja w tym najlepsza nie jestem, więc będę musiała bardzo, ale to bardzo uważać. Enderman teleportuje się i nie radzę wam patrzeć mu w oczy, bo wtedy was atakuje. A i te klocki zabiera czasem, jak mu się nudzi. I widać, jak w ręce ma taki klocek. Tam jest szkielet, to łuku nie mam. Szkielet strzela z dość dużej odległości, bo wiecie, ma łuk, a ja na razie ani nici, ani nic nie mam, więc... Nicie będą z pająków. Jak ja to mówię, z pająków. Ale nie zawsze. Z pająków wylatuje oko pająka i nić. Ze szkieletów czasem łuk, czasem strzały, kości wylatują. Z creeperów proch, z zombie zgniłe mięso. Czasem coś tam innego, zależy jeszcze, czy coś trzymają, czy nie. Z endermanów oko kresu. Jeśli dobrze pamiętam. Kurczę. Ciemno, nie? O, zombie. Dość dużo ich. Kurde, nic nie widzę. A! Ty, ty, ty. Gdzie mi tu? A drzwi zamknięte, to tak. O, pajajają, tam ładnie. Creeper, to trzeba uważać. O Boże. I ty co chcesz, kolego? Oj, creeper. I to się zbliża do nas. I tu też. To się schowajmy. O, patrzcie, sztabka żelaza wyleciała. Bardzo mi miło z tej strony. Kula szlamu, to ze szlamu wyleciała. Sztabkę żelaza schowajmy, przyda nam się. Nić schowajmy, też nam się przyda. Potrzeba nam jeszcze jednej nici, żeby zrobić łuk. <clears throat> Deski mamy, czyli patyki zrobimy. Najgorzej się tutaj się boję. Tam jest raz, dwa, nie, raz creeper, tam jest szlam. Boż, tam też jest creeper. Nie mają co robić, tylko tu przyjść. Najedzmy się. No nie, lezie tu. A!
Przepraszam za ten mój śmieszny krzyk, bo <laughs> się przestraszyłam. Tak, mamy nić, oko zostawiamy, bierzemy dębowe te, robimy patyki. Patyki ustawimy w ten sposób. Nić ustawiamy tu i mamy piękny łuk. Tylko zapomniałam, że nie mamy strzał, bo nie mamy krzemienia. Pióra mamy, patyk mamy, krzemienia nie, tylko węgiel. Poszukamy za dnia go. Więc na razie odstawmy. A to ten, którego prędzej rozwalałam.
Jep. Jep. A masz.
O, nasiona przydadzą nam się potem. Pajajająk idzie do mnie. Chodź, chodź, pajajączku.
Już przyleciałeś? Szybciej się dodało. Szkielet, uważaj, bo jak strzeli strzałem, to będzie źle. Wiem, włączę sobie muzykę, żeby wiedzieć, gdzie są potwory. Muzyka na full, dźwięk na full, jak coś mi wybuchnie, to będę wiedziała. Czułość 100%, poezja normalne, jest okej. No nie to. Creepuś jest trochę blisko, tam są jeszcze dwa inne. Jakby był tylko jeden w pobliżu, to może jeszcze weszła i próbowała go zabić. Szkielet, trzeba tutaj uważać. Szlam. Duży. Tam też szkielet, tam za dużo creepów. A! Szkielet. I co ja mam tutaj dedać? O, noc już zachodzi. Chcę
Pokazać, że creepery żyją jeszcze za dnia, że one nie znikają, nie? Dzień dobry. Chwileczkę, tylko go zabiję. Chodź tu, szlam, chodź, chodź. No jeb. Kurwa. No ja! Więcej was matka nie miała? Jeszcze ty. Oj, domku chyba nie rozwalił. A to dobrze rzecz. Mówiłam, że nie potrafię creeperów zabijać. Aha, dokończę. Creepery za dnia nie znikają, po prostu też chodzą sobie normalnie. I to mnie bardzo denerwuje, bo mogą mi sobie wybuchnąć kiedy i gdzie chcą. O, mamy strzały, fajnie. A chcę wam pokazać, jak szkielety i zombie się palą. Nie wiem, jak gluty to robią, czyli te szlamy.
Ale chyba nie. Właściwie to nigdy szlamu nie widzę. Właściwie miałam pełno... Już wiele razy w to gram, ale nigdy, gdy zabijałam w nocy potwory, mi się szlam tutaj nie pokazywał. O, słyszę, że włącza się muzyczka. Zaraz słońce wschodzi, zaraz będą się palić. Weź wypad w ogóle. Chodź, chodź, chodź. A tamten? To nic mi nie zrobicie. Małe tępe gamonie. Tam jest szlam. Aha, on jest w wodzie, się nie spali. Zaraz go stamtąd wyjmiemy. Oj, miecz się kończy. O, jest! Widzieliście? Palił się. Dobra, idę do niego. Gdzie? We mnie strzelasz? We mnie? We mnie? We mnie się nie strzela. O, ma za swoje. Boż, ile szlamów. Gdzieś idzie tutaj szlam. A to nie ten. Tamten. A idź ta. Ble, aż się żygać chce. Jak to odgłosu słyszę.
Tu mi creeper zniszczył i muszę teraz albo to coś zrobić, albo szklarnię potem zrobię. Tylko trochę dwa zrobimy. Dobra. Glut. Kości tu potrzebne, no wiadomo, nie? Strzały. Ziemia. Na razie zostawmy. Zróbmy sobie motykę. Tak, nie mamy z czego, fajnie. Dobra, bierzemy kilo. Bata. Siekiera to na razie niepotrzebna. Dobra, idziemy. Dobra, to trochę zrobimy inaczej. Tu wykopiemy sobie trochę tego. Nie no, denerwuje mnie ta muzyczka. No. Dźwięk będzie, ale muzyczki nie, bo jest denerwująca.
Tak w ogóle to możecie komentować i na przykład, no, jeśli czegoś nie mam, to piszcie mi, co tam mogę jeszcze zrobić. To, jeśli nie wiecie, jak coś zrobić, napiszcie pod jakimś filmikiem, jak to zrobić. Ja wam pokażę, wszystko wyjaśnię. No bo od tego jestem, tak? No.
Dobra. Nie to, patyk. I motyka. Od razu kamienna. Na razie, pa, widzimy się w następnym odcinku. Żegnam was, Kicia. Pa, pa!